Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku spajzirajzy. Znajdujemy się dzisiaj w Katowicach, a konkretniej w Piotrowicach i odwiedzimy dzisiaj turecki bal. I wcale tu nie chodzi o imprezownię, tylko o miejsce, w którym zjemy coś naprawdę dobrego. A co zjemy w dzisiejszym odcinku? Przekonacie się zaraz. Zapraszamy. Salam alejkum, Czełuś.
O, alejkum salam, dzień dobry. <laughs> Cześć.
Witam serdecznie. Co byśmy dzisiaj zjedli? Może jakiegoś kebabika dobrego, jakiegoś...
Lahmacun polecam.
A co to jest ten lahmacun?
Lahmacun jest turecka pizza.
Mhm.
Taki mielone mięso z barana wołowina mieszane i jakiś taki czosnek, no przyprawa, czosnek, taki sos robimy.
Mhm. Przyprawy same, tak?
I no, tak specjalne ciasto to jest.
Wygląda smacznie. Wygląda smacznie. To może byśmy lahmacuna zrobili. A może ja bym przygotował sobie takiego lahmacuna.
No proszę bardzo, nie ma problemu.
<laughs> Mam książeczkę sanepidowską, także zaraz przygotuję sobie coś naprawdę dobrego i ostrego, ale sam w końcu. Także zobaczymy, czy naprawdę będzie warto. Będzie warto?
Będzie, będzie.
Będzie warto, także zapraszam. <laughs> Sobie ręce umyję.
Proszę bardzo. Proszę, proszę.
<laughs> Tyry, tyry, tyry.
A z kim jesteś? Spicy Rising? Spicy Rising jesteś.
Spicy Rising. Jestem Spicy Rising. No to tak, od czego zaczniemy po umyciu rąk?
Teraz kroimy mięso. Możemy?
Jasne, że tak. Co to jest za mięso w ogóle?
To jest barana wołowina mieszane.
Mieszane mięso. I co, i tak sobie ścinasz to mięso?
Musimy tak.
Ale to schodzi z tego. <laughs> Nigdy nie byłem tak blisko obcinanego kebaba.
Proszę bardzo.
Mogę spróbować?
Spicy Rising, proszę.
Spajzirajza, tylko dla was, będę ciął kebaba. Jak to się... A, widzę.
Uwaga, uwaga.
<laughs> To jest jak rewolwer.
To jest.
Patrz. Ale mam stresówę.
Ale tak, tak, tak.
Aha, tak.
Tak.
<laughs>
Tak jest.
O, shit. Ale z tego cieknie.
O, jutro.
Wpadnę jutro na zmianę.
Nie, no proszę. <laughs> Pracujemy jutro.
I co, jak już sobie obkroiliśmy...
No, kroimy. Kroiliśmy teraz.
No.
Nie wiem dobrze po polsku, przepraszam.
Bierzemy, nakładamy.
Tak.
O.
Dajemy tu.
Najlepsze perfumy w mieście to są. Najlepsze perfumy.
Baranina wołowina.
Ale baranina wołowina. <laughs>
Spicy rice.
Delikatnie pikantne będzie dzisiaj to.
Tak. I tak. Mięso już okej.
Lahmacuna biorę, tak?
Tak.
To w tą rękę?
Ale nie, zostaw tutaj.
Sorry, sorry.
Dobra, możecie. No, dwa ręka poproszę.
Aha, okej.
Czysta ręka masz, tak?
Okay. Umyłem, umyłem, umyłem.
Serio?
Naprawdę, na filmiku jest.
Zobaczymy.
Zobaczymy, <laughs> zobaczymy.
Ale
I co teraz?
pieczemy?
Pieczemy.
Pieczemy.
Od razu pieczemy to?
No.
Z tą podkładką?
Nie.
<laughs> O, ale grzeje.
Gdzie?
Grzeje, no, grzeje, grzeje, no.
Musi być tak.
Musi być nagrzane. A ile tu jest ten piec? Ma 300.
Tak, teraz 210.
200. 210 stopni. <laughs> Ale to pięknie pachnie wszystko, to jest po prostu niesamowite. Ile takich kebabów dziennie robisz?
Nie. A jak? Jeszcze raz?
Ile kebabów dziennie?
Dziennie tutaj
Mhm.
mam mówić?
No.
Nie, nie mówię. <laughs> Nie mówię.
<laughs> Dużo.
Później minimum 20 zł, jeśli będzie 1000 i 20 tysięcy, no. Nie ma kasa, kebab nie dobrze kasa jest.
Niedobre, niedobrze, nie ma, to widać, że nie ma kasy.
Nie ma. Nie witam, chodź. To jestem.
<laughs> A tu masz Bentleya zaparkowanego, widzisz?
Nie, nie.
<laughs>
Nie, w domu jest. Ferrari.
Masz Ferrari też, no u nas też mają dużo osób, ma biedaków, bezdomnych mają takie auta, no Ferrari, Bentleye, no.
Ferrari? Już.
O, ale się zrobiło pięknie. Uuu.
Teraz, proszę, spicy.
Uuu, uuu. Aha, moje paluchy. Ciepłe.
Ciepło?
Ciepła. Mhm.
Ciepło? Tam, ale spicy.
To, a pokażesz mi teraz, co mam zrobić? Bo ja widziałem kiedyś na filmiku i znam kogoś, kto był w Turcji, ale ja nigdy nie byłem w Turcji.
Aha.
Ja. Znam kogoś, kto był i opowiedział mi to i owo.
Nie widziałem, jak się robi te kebaby.
Aha, ja porobię, dobrze.
Może mi pokażesz.
I teraz, tak. Salata lodowa. Lodowa.
Lodowa salata.
I cebula. Tutaj pomidor, ogórek.
Ogórek, pomidor.
Normalny kiszony też może być.
Mhm. O, no to kiszony. W sensie to zielony.
I jaki sos będzie dla pana?
<laughs> No ja lubię delikatnie pikantne i właśnie dzisiaj będziemy chcieli zjeść coś na ostro, wybitnie.
Spicy? Ostro, tak?
No.
Spicy rice będzie, tak?
Dzisiaj spicy rising.
I tak, taki dajemy tu.
Uuu.
Lubię dużo sosa. Szczególnie ostrego.
Nie.
<laughs> Czyli najlepsza część. Szczypczyki.
Szybciki?
Szczypczyki.
Dobra.
Yusuf obiecał, że mnie zatrudni na lato, ale najpierw muszę zobaczyć takich, jak się 100 kebabów robi i może pomyślimy, więc no jeden pierwszy za nami.
Wtedy się dowiesz, ile dziennie tu sprzedaję.
<laughs> I wygryziemy was, zrobimy taką samą budkę po drugiej stronie.
Lubisz ostry, tak?
Lubię ostre.
Jeśli spajzirajza jesteśmy challenge, jeszcze jeden.
No, a przejechać drugi raz, no tak, to zrobimy tak zwaną kanapkę, klapsznita.
No, musi być jak. Później zobaczymy jutro rano.
A ja nie mam problemu z takim, nie, ja lubię.
Nie masz?
Ja właśnie jak zjem łagodny, to mam frakę.
A.
<laughs>
<laughs> Dobra.
I na ile wkładamy do pieca? 2 minuty, 3 minuty?
Nie, to czuć.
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 To wkładamy na ilość taką, żeby było czuć.
Porażające.
Po prostu. To jedno mięso, jak długo ścinasz?
Tak.
Ile czasu trwa?
Jak? A, no 2 godziny, jeśli ludzi jest, 2 godziny.
2 godziny.
No 3 godziny, to tak może być.
Polak z Polakiem zawsze się dogada.
Tak. A dużo ludzi lubią moje mięso, to jest to bardzo dobre.
Mhm.
Czysto.
Masz jakiegoś swojego sprawdzonego dostawcę z mięsem?
Tak, tak, tak. Baranowa mieszane to jest.
Okej. No ja nigdy wcześniej nie będę ukrywał, że nie jadłem tutaj, że jadłem tutaj już wcześniej, dlatego tutaj zdecydowałem się przyjść. Ogólnie jestem fanem kebabów, dlatego mam nadzieję, że jak tutaj kiedyś wpadniecie do kolegi na malutkiego kebabika, na mały bal, <laughs> dokładnie, na małą imprezę turecką.
Mały impreza. Ale bal normalny, turecki nazwa to jest honey.
<laughs> Bal? Honey.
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 No.
Jak miód?
Miód? No.
Okej.
No, miód, miód gastronomia.
Okej, to jest miód gastronomia. A u nas bal to jest tak, jak sobie tańczy.
Wiem, no tańczy.
Tak, no, to jest bal.
Ale to tureckie.
<laughs> Okej, czyli to jest honey, honey.
Nie? No, turecki sklep, turecki imię.
Okej. Idzie się pomylić. <laughs> Ale to jest, to i to broni nazwę. No dla mnie to jest bal kojarzony z imprezą, gdzie idę coś zjeść.
Bal.
Mógłbyś tu kiedyś zrobić imprezę normalnie.
No, robimy.
Robimy, no robimy. <laughs> Spajzirajza, Yusuf, Party, zapraszamy już dzisiaj. Tylko nie wiem jeszcze kiedy.
Spicy rice.
<laughs>
Kebab gotowe.
Już jest gotowy?
Lahmacun kebab gotowe.
Uuu, shit. Elegancki jest. Czuć, czuć, czuć. No to co? No to ja dostałem kebabika zrobionego w pół na pół z Yusufem. Przetestujemy go teraz, opowiemy, co znajduje się w środku, jak smakuje. A potem to się dowiecie. <laughs> Zapraszam.
Jeśli wiem, jeśli dobrze.
Dziękuję ci ślicznie, ale
Proszę bardzo. Już masz torba ostry sos.
czuć jest ostry, bo mnie w ręce pali.
No.
Uuu, przechodzi. No to co, moi drodzy? Zazwyczaj nasz kanał wiąże się z czymś naprawdę ostrym. W tureckim balu też dostaniecie ostre rzeczy, ale nie tak ostre, żeby wam trzewia wypaliło. I też właśnie chciałem wam powiedzieć, że ostre niekoniecznie się musi kojarzyć z czymś takim naprawdę mocno ostrym. Ostrość ma jakieś tam podziały, nie? Więc ten kebab, jeżeli chodzi o samą ostrość, będzie taki delikatnie pikantny. Ale tego sosu żeś tu nawalił, pięknie. Uuuu, to ciasto. Takiego ciasta to nie jadłem nigdzie.
Tylko tutaj bal gastronomii.
Sam je robisz, prawda?
Tak, sam robię.
No w środku mamy co? To, co tam wcześniej dał kolega. Jest spajzi. Wcześniej nie było takie spajzi.
Nie? Nie było tak?
Smakuje mi jeszcze lepiej teraz.
Wcześniej też sam ja robiłem. <laughs>
Czuć mięso, że jest świeże. W ogóle <coughs> objętościowo jest gruby strasznie. Jestem strasznie głodny, więc szybko będę próbował zjeść. Czekaliśmy miesiąc, żeby nagrać ten odcinek. Nikomu nic nie pasowało. Aż w końcu trafił się ten dzień, gdzie mogę po miesiącu zjeść tego kepsa. I czuję się, jakbym wygrał szóstkę Piotra. I to nie jest ściema. Jakbym arejanka do tego się napił.
Ayran? Ostry.
To jest przepyszne. <laughs> O nie, o nie, worek mi pękł cały. Będę to musiał zaraz wylizać wszystko. Ogólnie w tym miejscu nie tylko możemy zjeść kebaba, nie tylko burgery, możemy zjeść frytki, inne dodatki, koftę. Jest miejsce, w którym możemy zjeść również rzeczy związane z gastronomią turecką, zaczynając od parówek pikantnych, po wszystkie papryki, kawy. Tu mamy nawet ryż z Turcji. Co tutaj dalej mamy?
A jeszcze mam papryka.
Pikantne. Pali mnie. No i tak jak wcześniej wspomniałem, to są rzeczy związane z gastronomią. To jest Arayan. Dobrze mówię? Arayan?
Ayran.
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 Ayran. Więc <coughs> to jest ayran. To jest po prostu pyszne. Ja chyba się urodziłem Turkiem tak naprawdę. Nie wiem czemu. Ten kebab miał być delikatnie pikantny.
Oni yantar.
A jest pikantny. Wcześniej nie był taki ostry, coś czuję, że mi tutaj już pod stołem żeś tam coś dosypał, jakiegoś plutonium albo uran jakiś kruszony, bo serio pikantne. Ten się herbatki tureckiej napijemy, ciastko zjemy
Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
i będzie wszystko pięknie. Ostatni gryz, albo kawałek, albo haps. <laughs> Uuu, ej, najadłem się, jakbym dwa obiady zjadł. Albo 2,5.
Okej.
Albo 2 3/4. A rajanek? Jestem ujebany cały. <laughs> Yunus, Yunus, Yunus.
Delfin.
Dla przyjaciół delfin.
Ciałuś.
<laughs> Ciao, dla przyjaciół Kamil. <laughs> Już. Kamil już. Masz worek, dasz mi worek, proszę cię. No, Aha, kosza. <laughs> No.
To musisz mieszać. Jak pachnie. Otwórz.
To jest zajebiste, jak piernik to smakuje.
No.
Jak święta.
Wszystko jest.
I będzie potem moc?
No, jeść się będzie.
Okej.
Ja dla mnie jeszcze mocno to jest.
Fajne.
Nie, trochę ja jem. Trochę, ale to bardzo mocne. Uwaga, uwaga na ciebie.
Dobre.
Zajebiste. Chcesz?
No?
Tak dużo? Ale uwaga, uwaga, uwaga.
Nie wiem, ale co mi się stanie potem?
Co mi się stanie?
Stanie.
Nie dotykaj. Don't touch me. Jeszcze raz?
Nie, już dziękuję. Jest za słodkie, ale bardzo dobre.
Nie słodkie. Słodkie, ale to jest mieszane dlatego.
Bardzo mi smakuje. Bardzo dobre.
Super.
Super jest. Super delfin.
Ja też chcę.
Coś też. <laughs> Będziemy...
Nie, okej. No, nie potrzebujemy, ale dobry produkt.
Jak te kominy z Titanica będziemy. Ale dobre.
To jest naturalne.
Super. Super.
Ja nie potrzebuję, ale chciałem...
Ale zjesz. <laughs> Nie potrzebujesz, ale se zjesz.
Tak, nie.
W ogóle to smakuje jak taka konsystencja z piernika. Mam nadzieję, że nie wyjdę stąd i nie stracę przytomności i ty mnie potem weźmiesz i mnie do piwnicy gdzieś zaniesiesz.
Nie, uwaga. Masz problem?
Z sercem?
A?
Nie. Ale jakiś...
A ty masz? Serce problem?
Nie.
Okej, no problem.
Czas, kurwa!
On tam jakiś będzie Lik, lik, no to sobie jeszcze liknę.
Lik, lik.
<laughs> Fucking crazy shit. Delfin poczęstował nas jakimś specjałem od jakiegoś sułtana z 1500 któregoś roku. A potem nas zapytał, czy nie mamy problemów z sercem, więc nie wiem, czym nas poczęstował. Zaczyna delikatnie przyspieszać świat, może to są jakieś substancje psychoaktywne z Turcji. <laughs> Yusuf! <laughs> Yunus!
Yunus! <laughs> Delfin, delfin!
No, także...
To jest mesir macunu. Turecka pasta. Naturalny. 41 herbs. Nie wiem po polsku.
Herbs, zioła.
Zioła jest. Mieszane. To jest kiedyś dawno temu Sultan Sulejman. Nie, Sultan Sulejman. <laughs>
<laughs> Stulej.
Tak. Sultan Sulejman.
Stulman.
Mama kiedyś
Mhm.
chora. I oni robili, na pewno to jest historycznie, tutaj pisze wszystko.
Mhm. Jest to rozpisane, no.
Ile lat temu? Jeden, jak doktor, ale nie, to jest doktor, to jest
Szaman. Taki szaman, no.
dawno temu. No, szaman. Szaman? Tak. On robił 41 ziół i tak.
Ziół i tam było spicy and plants, nie?
I tutaj wszystko pisze. To jest, później ona je, ona od razu wake up.
Nie, nie tak mocny, ale to
Czyli jak mieliście wcześniej zły dzień i chcecie wstać do roboty, a spaliście godzinę po imprezie, walicie od Stulejmana taką...
Przyjeżdżacie na bal tutaj do Delfina.
Przyjeżdżacie do Bal, do Delfina, Delfin was częstuje od Stulejmana taką jedną łyżeczką i jesteście w stanie przenosić góry. I faktycznie coś, ja czuję się, że mogę dzisiaj robić już wszystko. Że mogę zdobywać szczyty, góry.
jeden
Mogę być lepszą wersją siebie z dnia wczorajszego. Albo i nie, nie wiem w sumie. <laughs> No, coś się śmiesznego dzieje. <laughs> Libido. <laughs> Albo placebo. <laughs>
A few moments later.
Jestem już po kebabiku, a raczej po lahmacunie. Miał być lekko pikantny, był bardzo pikantny. Czuję, jak mi wszystko pali, ale ja lubię, jak pali, bo wtedy czuję, że żyję. No, tak jak wcześniej wam wspomniałem, podczas robienia kebaba i podczas wyboru tego lokalu, no nie wybrałem go przypadkowo. Chciałem się podzielić z wami tym miejscem i chciałem wam pokazać, że odcinki nie muszą koniecznie wiązać się z czymś mega ostrym, a z czymś też ostrym w miarę możliwości dla wszystkich. Także jak będziecie w pobliżu w Katowicach, w Piotrowicach, zapraszam was do tureckiego balu, do delfina. Będziecie mogli trochę z nim popływać w tych ostrych albo łagodnych oceanach. A ja co? Ja sobie dopijam, jak to się nazywało?
Ayran.
A ja sobie dopijam ayran i lecę dalej z tematem. Także lajkujcie, subskrybujcie i w miarę możliwości udostępniajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Ciao!